Witajcie, widzowie, w tym odcinku. Dzisiaj powrót do gry, której dawno nie było. Oho. Tutaj niczego nie mam. O, mamy robota sprzątającego. Troszkę dc. O, dźwięki mam wyłączone. Znaczy, mam ustawić kolory tutaj. Pewnie. Okej, tego mamy mało. Mamy mało. KM tu trochę mało. No i pół tysiąca znowu poszło. My sobie weźmiemy ustawienia teraz. No. A, dobra. Płatki. Bo tak na dobrą sprawę, jeżeli skoro niczego mi tutaj nie brakuje, to ja równie dobrze mogę po prostu wsadzić tutaj pracowników na kasę. Nie, bo jest też muzyka świąteczna. Choć już trochę za późno na to. A. Okej. Makaron. A tutaj to samo. A to też na półkę.
No, a tak jak patrzę, to niczego tutaj nie brakuje. No już to do butelka. Na razie tyle. Gazowanych to do butelki. No to może jeszcze tak jeszcze pobawię trochę cenami. Czemu by nie? To jest chyba w czwartek mogą się zmieniać. Chociaż to jest pierwszy czwartek, to tam już był kiedyś. Dobra. Okej, to ma o dziwo duży przyrost. Nie da, to jest dobrze. To mogę zwiększyć. Dobra, tutaj jest. Tam też wszystko. Nikt. A ja patrzę, czy nikt tutaj mi nie marudzi teraz. Za drogo. Na razie chyba nie. Patrzę na to, że jest 12. To raczej będzie to dzień z zyskiem. Tak, następny. Co będzie następne? Ściąga więcej klientów.
Tutaj bardzo dużo produktów, tutaj może na razie nie. A może na pary bardziej bym. Tak na pary, ale najpierw połączenie Wi-Fi. A przecież myślę, że mogę sobie na spokojnie uzupełniać teraz. I pójść powyrzucać. Tak. Okej. No dobra, tej karmy to mam jeszcze dużo, ale i tak uzupełnię. Już chyba mam profit i tak. A spójrzmy, czy już tam tutaj zbyt szybko nie schodzi. Jest. Dobrze, tutaj to zajmie uzupełnienie. No ja sobie patrzę tutaj, jak to mam zrobione. A, nie mogę zmienić, bo to jest jedyne wejście. Okej, tutaj zamknę.
Zrobię też wejście. Jedno wyjście. I tak akurat kasy, więc czegoś tutaj brakuje. Woda. Matki. Ryzykowny zakup to byłby. Jak się kończą, to... Nie, nie, karma dla psów jest w magazynie. No dobra. 600 poszło. A nawet uzupełnię tą karmę. No, chyba nie. Okej. O kurde. 17. No, kolejny poziom leciał. Tam od razu, żeby więcej klientów było. A, jogurt tam zostanie. Karma.
Znowu jogurt. No nie. Ja tutaj stawiam, bo... A tak to kola butelka mogę dokupić. Dobra, ale wydaje mi się, że niedługo będą ciekawsze te odcinki, bo niedługo będę już na kasie siedział z powrotem. Bo jednego pracownika się wyślę jako ochroniarza, bo już od poniedziałku będą mogli się pojawiać złodzieje tutaj. Nie ma, już jest mało ryżu. Co ja mam jeszcze w magazynie? A. Zamawiamy. To się kończy. Tutaj też jest mało. Mało mleka. Konserwy są strasznie drogie. Mi się nie podoba. Ale dobra. Kupię, ale będę musiał się później odrobić nad tym. 720. Mam lepszy pomysł. To najpierw to wszystko wniosę. No i teraz mogę uzupełniać. Teraz wezmę tą karmę dla psów przeklętą. Mleko. A to się w ogóle już skończył jakiś napój. A od razu to pójdę wynieść. Cukier.
Ale ma dla kotów. Woda bez cukru. A, coś tam komuś nie pasuje. Ale to się zaraz dowiemy. Jak oni tam obsłużą tych ostatnich klientów. A jeszcze tylko już. No, wyszedłem praktycznie na zero z tego dnia. Jakbym nie kupował tyle produktów, to na pewno bym wyszedł na plus. To dużo. Ale jakbym miał oczywiście wystarczająco materiałów. A oni dalej tutaj stoją. No dobra. Tutaj kończymy. A, jestem... A, to miałem jednak 3000 na początku. I jestem minus 800. A, no dobra. Dwa razy nie znalezione. O, coś było jednak za drogie. No, doświadczenie, dochód. 2000 ponad za... Zrobiliśmy koszt kupionych produktów, no. Czyli głównie te inne koszty, czyli ten kredyt. Było spłacić, dobra, więc ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku.